Witam. Zagrajmy w Need for Speed Hot Pursuit, odcinek numer 2. Lecimy. Skończyliśmy na Memorial Valley. Teraz odpalamy sobie ten oto wyścig. O,
Your car has been installed with the latest anti-pursuit technology, the Spike Strip. Based on SCPD technology, the system releases a lethal spiked strip from the rear of your car. If another vehicle drives over the strip, they will be damaged and temporarily immobilized. Use the moment well and make your move. Your vehicle can only carry a limited number of strips and will take time to recharge after each use, so only fire when you are confirmed a hit. Your heads-up display will let you know when the system is online.
Ok, tak jak pani powiedziała, odblokowaliśmy kolczatki. Furę, jaką wybierzemy, to będzie albo Charger, albo BMA. O, patrząc po statystykach, 0-100 ma, BMK ma więcej 0-100. VMAXa też ma trochę większego, ale jestem fanem Dodge'a, bierzemy Dodge'a. BMO przejedziemy się przy innej okazji kolor.
The Dodge Charger name is a historical one associated with performance. With four-door flex.
Boli mnie to, że nie ma tu skrzyni manualnej. No ale mówi się trudno, automatem też da się jeździć. Takie ciężkie krowy jak właśnie Dodge są dobre na długie proste. Na zakręty to auto no, nie sprawdza się, jak widać, skręca tak sobie. Mam nadzieję, że na tej mapie będzie dużo prostych, nawet nie spojrzałem, jak wygląda właśnie trasa.
Engaging multiple speeding vehicles, requesting backup. Give me everything you got.
Bardzo ładnie, czysty strzał.
Spike strip online.
No, teraz to zepsułem po całości.
Suspect is off-road. Last seen heading into the lodge.
Jeszcze 6,5 km do końca wyścigu. Na spokojnie uda mi się zająć pierwsze miejsce.
Pursuit is headed on. Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution. Suspect is in the train yard.
New reward, new car Audi. Tetetka. Taka. No średnie auto, no. Nie jest ładne, nie jest brzydkie, po prostu średnie. Carrera GT. Zabójcze auto, bardzo zabójcze.
Originating from the pits of Le Mans after a 16th overall victory, the engineers went on to develop a concept to show what was technologically feasible.
Jest klimacik, deszcz, burza, pioruny w tle. No i Carrera GT. Okej, jest nieźle. Udało mi się nawet pobić swój poprzedni czas. Przyjemne auto, bardzo fajnie się prowadzi. Mamy nowa ranga. Suspect 2, wanted level 3, ok. I mamy nowe auto, Maserati. Grand Cabrio.
Nissan 370Z. O tak, tym autem na pewno będę chciał się przejechać. Też kabriolet. Przepraszam, Roadster, Roadster. No, ten Nissan 370Z kusi. Jeśli będzie tylko okazja, to biorę się za Nissana.
An expression of joy. The BMW Z4 sDrive 35IS is a modern reinterpretation of the classic roadster, following in the footsteps of the 1930s BMW 3151 and the
BMW, dobrze. Jaki kolor? Kolor czarny. Akurat miałem się nim przejechać. Zobaczymy, jak to jedzie. Ogólnie w Need for Speedach, w Need for Speedzie przynajmniej The Run, BMki miały bardzo dobre prowadzenie. Ogólnie po tej serii może wezmę się za następnego Need for Speeda. Cóż, pomyślimy. O, same BMki. Wyciek oleju wzrósł trzykrotnie. Okej, pierwszy crash. W sumie to dobrze, że pierwszy wypadek był BM-ką. Sprzeda się jako bezwypadkowa.
Przekładki w tej grze nie są zbyt mądrą opcją, tym bardziej, że auto spowalnia. Spowalnia, no wiecie, jak w zakręcie dacie łapę przy 200, no to auto idzie, a jeśli zrobicie sobie przekładkę z jednej strony na drugą, to auto stoi w miejscu, także nie polecam. Ale dobrze, będę o tym pamiętał. O tak, Nissan 370Z. Piękny dźwięk silnika.
Seductive performance every day. Based on the car that redefined what an affordable sports car could be.
Kurde, mogłem złapać ten skrót, nie zauważyłem go, powiem wam. Ogólnie shortcuty w tej grze są bardzo fajną rzeczą. Jeśli dobrze złapie się skrót, no to mamy gwarantowane pierwsze miejsce prawie na każdym wyścigu. Nie wiem, jak to z inteligencją przeciwników. Obstawiam, że z biegiem czasu zwiększa się i pewnie przeciwnicy częściej będą używać skrótów, ale na ten moment, no wiecie, wyścigi są dosyć łatwe. Wystarczy wjechać w shortcuta, przejechać przez 2-3 i jesteśmy na prowadzeniu.
Okej, rekord pobity, bardzo ładnie. Kurde, tak zauważyłem, że na tym speedwallu, nie wiem, jak to się tłumaczy na polski, tablica prędkości, o, może być, na tej tablicy prędkości, w wyścigach, w których się nie mylę, zajmuję pierwsze miejsce. W sensie, no wiecie, uderzę w coś, no to nie będę pierwszy, ale tak poza tym cały czas to jest, czas jest bardzo dobry. Performance events no available, nieważne. Po prostu wyścigi performance są teraz dostępne, odblokowywujemy sobie 911 Turbo S, kabriolecik. Widziałem tam Challengera, bardzo chciałbym go odblokować i się nim przejechać. Ogólnie Dodge w tej grze są strasznie, no Dodge w Need for Speedzie są autami, które się ciężko prowadzą. Na ten moment mamy Camaro SS. Ok. Są dwa kolory, które pasują do tego auta.
Even the line between concept and reality was beautifully drawn.
Żółty i pomarańczowy.
After a 7-year wait, the new Chevrolet Camaro is back and honors the style and performance of the original 60s Camaro. The SS is the performance version of the Camaro, which includes
Ok, niech będzie żółty. Nie wiem, czy wiecie, ale kolor auta wpływa na prędkość maksymalną. Niebieski jest pierwszy, za nim jest czerwony, za czerwonym jest żółty. Oczywiście żartuję. No, to lecimy. Widzę same muscle cary, no i Mustang. Nie wiem, czy Mustanga można nazywać muscle carem. Kłóciłbym się. Bardziej autem sportowym, ale okej. Lewy pas to nie kółko różańcowe. Niefortunny obrót. Coś czuję, że tym autem będzie ciężko latać bokiem.
Jaguar XKR. Bardzo fajne auto. Też chciałbym się nim przejechać. W sumie przejedziemy się, ale też w następnym odcinku. Okej, to by było na tyle. Odblokowaliśmy sobie Jaguara, bardzo fajne auto. W następnym odcinku na pewno się nim przejedziemy. To by było na tyle. Spodobał Wam się film bądź nie, zostawcie ocenę na dole. Co więcej mogę powiedzieć? To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!